Wprowadź ten jeden produkt do swojej diety, a Twoje problemy z zaparciami znikną na zawsze. Mowa o babce jajowatej. Najcenniejszym jej składnikiem są łuski i nasiona, które zawierają duże ilości błonnika rozpuszczalnego w wodzie. Babka jajowata ma mnóstwo właściwości zdrowotnych. Reguluje trawienie, obniża poziom cholesterolu LDL, kontroluje poziom cukru we krwi, ponieważ spowalnia wchłanianie węglowodanów. Wspiera mikrobiotę jelitową i rozwój dobrych bakterii, ponieważ działa prebiotycznie. Pomaga w odchudzaniu, zwiększając uczucie sytości. Jak ją stosować? Zacznij od jednej łyżeczki dziennie na szklankę wody i obserwuj swój organizm. Z czasem możesz zwiększyć dawkę. Stosuj rano i wieczorem 30 minut przed posiłkiem lub dodawaj ją do jogurtów, owsianek czy koktajli. Pamiętaj o odpowiednim nawodnieniu. To jest warunek konieczny dla korzystnego działania babki jajowatej. Przy niewystarczającym spożyciu wody może powodować wzdęcia i gazy. Pamiętaj też, że babka jajowata może obniżać wchłanianie leków, dlatego zachowaj odstęp około 1-2 godzin między ich przyjęciem a spożyciem babki.